Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Słuchajcie, jest już ten czas, że spróbowałem prawie każdego pomidorka z moich krzaków, każdą odmianę praktycznie, jeszcze dwóch nie spróbowałem. I jestem w stanie powiedzieć lub polecić, lub co mi smakuje z tych pomidorków. No i cóż, no, przechodzimy do tego materiału. No. Pierwszym pomidorkiem będzie pomidorek Adam. Ja go dostałem 10 sztuk sadzonek od kolegi. One zaczęły najwcześniej rosnąć, znaczy najlepiej rosnąć, najlepiej dojrzewać, najwcześniej dojrzewać, przepraszam. Naprawdę sporo tutaj już z tych krzaków, tych pomidorów zostało zerwane. No z 3 kilo tak co najmniej. Naprawdę fajnie plonowały. Wiem, że u niektórych właśnie u kolegi to są jego sadzonki, ale jego pomidorki maksymalnie dorastają do takiej wielkości. U mnie one urosły dużo większe i fajniejsze gronka. Ale jeśli chodzi o smak tego pomidora, słuchajcie, to kurczę, ja go próbowałem też przeciągać na krzakach, o tak jak tutaj. Już na maksa czerwone, że już są miękkie i on, no niestety, skóra jest strasznie gruba, twarda. I on tak na kanapeczkę to tak nie bardzo. On smakuje troszeczkę jak takie pomidory, które zakupujemy w zimę w marketach. I ten smak jego nie powala. Miałem w zeszłym sezonie tutaj pomidora Maja, który identycznie plonował, ale był pyszny. Ten jakoś mi do gustu nie przypadł. Żona też mówi, że jakoś to nie smakuje. Jest taki mało słodyczy, jest taki bardziej, kurczę, kwaskowy, ale tutaj tego do góry nogami, co testowałem, to też jest Adam i on praktycznie całe swoje życie spędził tutaj na dworzu i powiem Wam, że tutaj były takie dwa, ale takie widzicie malutkie, o, dojrzały już tutaj, o, widać, że z grona zostały tutaj zerwane i one były jak nie ten pomidor, jak nie ten ze szklarni, ten Adam, po prostu lepszy smak, fajne w smaku, słodkie. Nie wiem, może on woli być po prostu na zewnątrz, na powierzchni niż w jakiejś szklarni czy foliaku. Lub kwestia może być tego typu, że ja je tutaj przenawoziłem troszeczkę, bo ja ładowałem im, te Adamki dostawały target do pomidorów i ogórków, ten taki w granulacie też nawóz i to może sprawiło, że one tak troszeczkę większe urosły i ten smak jest taki nijaki właśnie, może to też przez to, bo tamten w doniczce dostał tego nawozu też, ale bardzo, bardzo późno, bo on już mi umierał, bo tam wyjadł wszystkie składniki pokarmowe z tej doniczki, jeden i drugi, ten do góry nogami też i te pomidorki tam mają lepszy smak. Może to przez ten nawóz, więc może te pomidory są dobre, tylko że ja tutaj to źle zrobiłem, no ale oba te i te, czy na dworzu, czy tutaj, mają taką piekielnie twardą i grubą skórę. Następnym pomidorkiem jest pomidorek Bosman. No i on tak jak tutaj na obrazku wygląda tak samo. Ja się spodziewałem, że to będzie takie gdzieś około smaku Bawolego serca, no ale niestety jest taki <laughs> bardziej papierowy. No. Żonie jakoś tam troszeczkę to smakuje, mi to tak nie za bardzo. Czekajcie, ugryzę go. No nie. Nie, on mi nie smakuje, naprawdę, nie wiem czemu. Jest taki suchy jakby w środku. Może jakby dojrzał bardziej jeszcze, no to coś by z tego było. Ale to też nie jest to, co ja preferuję. Ja ogólnie wolę pomidorki takie nie malinowe, tylko takie zwykłe, ale w tym sezonie moje serce podbił malinowy ożarowski, wysoki. On jest tak smaczny, tak słodki i tak tutaj fajnie zaplonował. Też bardzo wcześnie zaczął dojrzewać. Chyba nawet wcześniej jeszcze od tego Adama lub razem. Każdy krzak wydaje smaczny owoc. Te nietypowe liście, inne niż wszystkie liście pomidorów. Bardzo fajna odmiana i tą polecam ze szczerego serca, bo jest naprawdę świetny. Plonuje. Każde grono ma sporo pomidorków. No wiadomo, tutaj u mnie z tymi <laughs> niedoborami składników pokarmowych i nadwyżką składników pokarmowych w glebie, no to fantastycznie zaplonował. Pewnie wy, gdzie macie lepsze warunki stworzone dla pomidorów, no to zapewne lepiej plonuje i może są większe owoce, ale jest naprawdę przepyszny. Przepyszny jest. No na faworyta będziemy musieli jeszcze trochę poczekać, bo on dopiero zaczyna coś sobie tutaj się wybarwiać tak naprawdę. Tu już jest troszeczkę lepiej. Także jak tylko on dojrzeje, no to ja tutaj w komentarzu gdzieś czy w opisie dodam, jak on mi smakował i tak dalej. Ale to jest pomidor malinowy, więc powinno być ok z nim. I ogólnie z tym filmem mógłbym poczekać jeszcze do momentu, gdy spróbuję każdego pomidora, ale nie próbowałem jeszcze tylko właśnie faworyta i Honeymoona, który też zaczyna tutaj już powoli dochodzić, tam coś się wybarwia, więc no, ja nie mogłem poczekać tylko dlatego, że tutaj ładnie dojrzał mi pomidor, której nazwy nigdy się chyba nie dowiem, może mi się uda. Jest to pomidor zakupiony w markecie. On jest i w Biedrach, i w Lidlach pod nazwą pomidor kiściowy albo pomidor gałązka, zależy w jakim sklepie. Taki ten najtańszy, który kupujemy w zimę, taki najbardziej papierowy, niedobry, taki jak ten mój Adam. <laughs> Chociaż nawet jeszcze gorsze one są te ze sklepu.
Ja takie ziarenko sobie wydłubałem, kilka ziarenek, no i jedno tylko wzeszło i ta roślina tutaj rośnie, słuchajcie. On, zanim zaraz zobaczymy, bo ja go w końcu spróbuję. Jest jeszcze, kurczę, twardawa, ale już taki dojrzały, że musimy go teraz przetestować, no bo będę to dzisiaj obrywał, tutaj łącznie z resztą i czas go spróbować. I ja tu zauważyłem taką rzecz z nim. On rośnie sobie, mimo tych moich niedoborów tutaj, bardzo ładnie sobie rośnie, zawiązuje te grona. Ja już go musiałem bardzo dawno temu ogłowić, bo on rósł najszybciej i naprawdę fajnie. I słuchajcie, no jestem ciekaw, czy takie te właśnie odmiany, jakie tu stosują, to jakieś masówki zapewne w tych gdzieś tam w Portugalii, czy w Hiszpanii, czy we Włoszech, w tych takich szklarniach przemysłowych, czy może nawet też w Polsce, nie wiem, może też być, ale on, zobaczcie, on ledwo co teraz zaczyna wykazywać na dolnych liściach dopiero jakieś niedobory. Jest, który dzisiaj mam, 10 sierpnia, a on praktycznie <laughs> ma spierdzieloną glebę, no bo tutaj, no zobaczcie, o, Żarowski, Adam tutaj, on już umiera przez te moje niedobory tutaj w glebie i tak dalej. Ten też umiera. Tutaj ten nawet, o, już umiera ten Honeymoon, też mu coś się dzieje. Tam kupa niedoborów, wszystko kuleje tak naprawdę z tej uprawy. Nie wspomnę już o faworytach tam. A ten wydłubany z tego sklepowego, troszeczkę tu jakiś niedobór, ale ogólnie krzak jest tak zdrowy, że godny uprawy. Tylko teraz zobaczymy jeszcze smak. Czekajcie, ten będzie bardziej czerwony. Ależ one są twarde. Ten jest, o, akurat mi odpadł. No i co? Próbujemy. Wiecie co? Lepszy od tego Adama. Ale to jest <laughs> taki sklepowy pomidor. Ja zawsze myślałem, że matko, czym oni to pędzą, te pomidory, że one są w zimę takie nie tego, niedobre za bardzo. A to po prostu są chyba takie odmiany. To są pewnie pomidory na jakieś przeciery albo coś takiego. A sprzedają to jako pomidorki takie do jedzenia, super kiściowe. No, nie, smak nie zachwyca, no. Naprawdę. On jest już praktycznie dojrzały. A to jest takie, no, jest lepszy od tego ze sklepu, ale niedużo.
Dobra. Ale na jakąś masową uprawę, na jakieś przeciery, to tak samo jak ten Adam to się idealnie by nadał, bo naprawdę roślina jest żywotna, nie wykazująca praktycznie żadnych niedoborów, mimo totalnych niedoborów w glebie i przerażających wręcz. <laughs> Daje sobie elegancką radę, co dopiero by było, jakby miała naprawdę idealne warunki, to w ogóle by świetnie plonowała. Przechodzimy dalej. Dalej mamy, czekajcie, to odłożę tego pomidorka. No, ostrość. Cytrynek groniasty wysoki. No, on się tutaj naprawdę rozrósł troszeczkę za bardzo, ale już kilka owoców z niego zjadłem i muszę powiedzieć, że jest całkiem smaczny, słodziutki, taki nie za bardzo wodnisty, a taki bardziej mięsisty, ale jest bardzo taki smak może niewyrazisty jak na pomidora, ale bardzo fajny, słodki. No i moje kochane pomidorki koktajlowe. Koralik. Ja go tutaj dałem po dwa przy brzegach foliaka, bo to jest niby pomidor gruntowy. No on jest, no do sałatek jest fajny, ale fajny. No i tyle mogę o nim powiedzieć, że jest fajny. No jest taki lekko kwaskowaty, jest no orzeźwiający, że tak powiem, ale pomidorek, poczekajcie. Kapturek, wysoki, samokończący. To jest sztos. Jak ktoś lubi nawet taki niedojrzały, o niby, on tam tutaj ma trochę brak tego potasu w tych krzakach. Jak ktoś lubi z Was pomidora bawole serce, to to jest w smaku jego miniaturka. On jest przepyszny. Nie jest za słodki, nie jest za kwaśny. Jest taki, jaki ma być pomidor. Malinowy oczywiście. No jest przepyszny. Ja nie przepadam za bardzo za malinowymi, ale ten, tak samo jak ten ożarowski, oba mi skradły serce w tym sezonie. Te smaki tych pomidorów są przepyszne. No, te mają u mnie problem z dojrzewaniem, ale mimo tego, o widzicie, tak troszeczkę tutaj potasu jeszcze brakuje mimo oprysków, ale mimo tego są przepyszne. Jak ktoś ma z Was świetną glebę i dobrze je poprowadził, to będą pewnie jeszcze bardziej pyszne. Także tego kapturka malinowego i ożarowskiego polecam bardzo gorąco, bo są naprawdę świetne w smaku. No i co, słuchajcie, teraz Wasza kolej. Chwalcie się, jakie pomidorki Wam smakują, jakie Wam w tym sezonie wyszły i które Wam smakowały, które nie smakowały. Może ten Adam faktycznie gdzieś ktoś z Was uprawiał i był smaczniejszy niż mój. Tak samo może ktoś właśnie próbował robić tak jak ja z tych pomidorów ze sklepu. I wiecie co? Ja mam taką, na przyszły sezon taki sobie zrobię challenge, że z kilku różnych pomidorków takich ze sklepu gdzieś zakupionych na wiosnę, znaczy na wiosnę gdzieś tam luty, marzec, Wybiorę sobie kilka ziarenek z tych, co mi smakują i wysieję i zobaczymy, jak one będą rosły, plonowały. Mam nadzieję, że już moja gleba będzie wtedy genialnie przygotowana, bo taki mam zamiar, no bo tutaj tak naprawdę te honeymoonki to jest obraz nędzy i rozpaczy. One już tak jakby miały umrzeć, zaraz wszystkie tak wyglądają. No ale już, no dobra, już pomińmy to, chodzi o smak pomidorów. I mam właśnie zamiar kilka takich pomidorków sobie, ewentualnie gdzieś może jeszcze zimą, czy w grudniu, w listopadzie jakiegoś się kupi pomidorka w sklepie i on okaże się dobry, no to kilka pestek z niego wyjmę, ususzę i w marcu wysieję. I zobaczymy, jak takie pomidorki rosną i jak smakują. No bo ten tutaj, tak jak pomidor kiściowy, który zakupiłem właśnie w Lidlach, no to tak samo smakuje, może ciut lepiej, no ale to jest taka po prostu chyba odmiana. A nie, że ktoś jak uprawia to masowo i nie wiadomo czym tam nawozi, to przez to taki smak, chociaż też możliwe, no trudno stwierdzić, no ale nie jest on jakiś tam pyszny. Na przykład tak jak te pomidory Maja, które miałem w zeszłym sezonie, mi bardzo one smakowały. Żona tam się tak za bardzo tym nie zajadała, bo ona lubi malinowe, ale też jej smakował, co jest naprawdę aż nie do uwierzenia, że jej taki zwykły pomidor smakował. Dobra, słuchajcie, czekam na wasze komentarze z waszymi opiniami o pomidorkach, tych, o których ja mówiłem i jakie tam macie wy w zanadrzu, jakie wam smakują. I co? Trzymajcie się, owocnych plonów, cześć!